Pikuję S T R V na odłamkow-, na osłonie przeciwodłamkowej dużej.
Co powiecie na siedem ebrów na przykład?
No, ja jestem za tym. Albo na przykład siedem, siedem C S-ów, o.
Siedem fochów.
I się przedasz.
No słuchaj, mamy dwie godziny, więc kurwa wszystko możemy wypróbować, nie?
Wszystko, wszystko będzie działać.
No. Wreszcie jakaś będzie jakiś fan kurwa z tej kampanii.
Dobra mapa na takie ulańca.
No ale chłopie, jaki tu masz fan, kurwa? Tu jeden ci pierdnie i, się, i kurwa umrze, dmuchawa do liści zamiast respiratora. Ja pierdolę.
No to właśnie teraz jest chuj, a nie fan, a mówię, jak wbijemy tak na siedem ebrów czy siedem C S-ów, to będzie śmiesznie chociaż.
Fan to będzie po kampanii, jak se wezmę czołgi, będę dymać jakiś Maciuś W dwadzieścia trzy na randomów. Wtedy będzie fan, a nie kurwa teraz.
A jaki czołg bierzesz?
Ma, Maus umarł i nie
Eee,
sto szesnastka.
żyje.
we-, wezmę sto dwadzieścia jeden B.
M sześćdziesiąt weź, bo jest za
Aha.
Ale M sześćdziesiąt, o właśnie, M sześćdziesiąt, no.
obligacje. Zaoszczędzisz trochę obligacji.
No. Za punkty sławy.
A M sześćdziesiąt jest zajebiste.
A no nie wiem. No, ale tylko jak weźmiesz, że za piętnaście koła.
Lepiej jest sobie kupić parę dosyłaczy, czy tam nalepek, a później ci zabraknie na czołg. <laughs> Tak kiedyś można było odjebać.
Dobra. A, e, e,
Ło, kurwa, ale agresja.
Ale ktoś gra w ogóle dla czołgu?
ja gram dla, na, na, dla naklejek. Ej, oni grają, ej, oni grają trzy C S-y.
Te zjeby grają na trzy.
Oni grają wszystkie C S.
No mówię, kurwa, agresja w chuj.
My kurwa nie dojedziemy.
Nie no, ja wjadę, ja wjadę, ja zablokuję to spokojnie.
Jedź tym misem.
O ile mnie nie odetną.
Odetną powinę.
Tlen ci odetną, kolego. Ciśnij tam.
No chłopaki, bo mnie odcinają. Odcinają mi respirator, kurwa.
Robimy tego je-, temu jednemu lo-, lobi, lobimy loda.
Musicie mi pomóc. tysiąc osiemset, czterysta, elo.
Ja Yeti, ja Yeti, powtarzam, on Yeti.
O!
Sebek, kurwa.
tysiąc dwieście,
Dwa, siedem, siedem.
A mnie nie zasłonisz.
o! Jesteś słoniem.
Sorry.
Dlaczego się słonisz?
C S, C S.
Co, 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 e, jakieś, nie wiem, co chuj tu mają.
No ja pierdolę, dostaję Amoraka po gąsce. O, ale się na mnie ulali, pedały. Pedały ulewy.
Mają coś yy, na, na ten, na sterowcu tutaj gdzieś.
A, wa-, ciężko jest
No.
O, o tu.
To teraz.
zabić. No i to i tak przegrali.
Każdy, każdy chyba dostał stamtąd.
Runda się skończyła.
Zabijcie go.
Czarno, bo on jedzie ci dać darmowy respirator. O.
Ja nie chcę.
No dostaniesz od tego zioma, zaraz się tu przeleje i będziesz mieć, kurwa, twojego starego na plecach.
Ja spierdalam przed nim.
O, patrz! To, to nie, to Tomek!
Twojego starego napleta.
To Tomek!
Ej, kurwa, to jedzie, uważajcie, bo was rozpierdoli.
Tomek jedzie na Leopardzie. Nie, on chyba już nie wytrzymał stresu pourazowego i nie chciał z nami grać.
No, P T S D weszło za mocno.
Ostatni dzień zobaczył, z-, z-, zobaczył, zobaczył, kurwa, dobra, mam punkty, pierdolę ich, kurwa.
<laughs>
I chuj, koniec. Skończyło się.
Ej, a wiecie, że siódmy chyba nie będzie miał czołgu?
Na pewno nie będzie miał, jak jest na dziesięć tysięcy.
Bo on już był na miejscu dziesięć ka coś.
No, dzie-, dziesięć i pół chyba.
<laughs> Ja pierdolę, tępy chuj.
No, wolał w Metina grać, jebany.